Welcome to the club now, gonna pump it up now. This is an emergency, music is my galaxy. Welcome to the club now, everybody's up now. We got it going on until the break of dawn. Welcome to the club now, gonna pump it up now. This is an emergency, music is my galaxy. Welcome to the club now, everybody's up now. We got it going on until the break of dawn. So put the record on.
Hej, witam was, ja jestem KorGames, a to jest Battlefield cztery. Y, mapa o brzasku i jest to drużynowy deathmatch, albo zespołowy. Gram na tej mapie pierwszy raz, wcześniej na niej nie grałem, nie udało mi się jej wylosować. I gramy. Wcześniej grałem tylko w podboje i bardziej się bawiłem w takiego <clears throat> w takiego supportującego snajpera, że tam oznaczam cele i tak dalej. A tu w końcu przejmijmy interes. Apteczka. Musimy się tak powoli przesuwać, bo to jest naprawdę taktyka. Nowa rzecz, która została dodana, to jest wychylenie właśnie z osłony. Spra- słabo się to czasami sprawdza. No ojej. <clears throat> Zabiłem ja jego, on mnie. Zdarza się. Miałem tutaj jedną rzecz sobie przestawić. Mianowicie tu miałem dać defibrylator, a tutaj miałem dać apteczkę. Mamy różne rodzaje noży. To są tam z Battlefielda. I tu są inne z kampanii na przykład. Ja jeszcze kampanii nie przeszedłem, przejdę ją dla was na YouTubie. Ulepszenie polowe obrona. Mamy różne tutaj właśnie yy, perki oraz są inne granaty. Mamy zwykły, tutaj mini, uderzający, dymny, hukowy, flare. Yy, jest też więcej pistoletów. Yy, są różne ich typy. Oraz co najważniejsze, będąc szturmowcem możemy używać karabinów wyborowych, czyli szybkich snajperek z Battlefielda trójki. Możemy również dostosować broń, ale mi się tego teraz nie chce robić. No to gramy. Ojej, dokąd nas strzelają?
Jest, zabiłem. W końcu ja kogoś, a nie ktoś mnie. Bo to jest bardzo naprawdę wkurzające, jak ktoś ma parę procent życia, wy na niego atakujecie, a on was na hita ściąga.
Stracimy jeszcze pięciu i będzie szambo. Pełne zanurzenie.
Aha. Mecz się zaraz kończy, ale to nie ma problemu, rozegramy drugą rundę. Ja w tym czasie wam coś poopowiadam, jakieś pierdoły. Ojej, nie tu.
Dokąd, żołnierzu? Wracaj tu do nas!
Ojej, to jest nasz, przepraszam. Nie pojawiło się oznaczenie, nie wiedziałem, czy to nasz, czy nie nasz. Możemy zamykać właśnie tutaj drzwi. No i niestety teraz to mi się zbagowało, jak widać było. I po prostu mnie wywaliło. Przejdźmy tutaj na tyły wroga. Jest, zabity. Not bad, Houston. Oj, nie mam ammo. Ammo, ammo, szybko. Potrzebna amunicja. Kurwa, dawajcie mi ammo.
Przydałaby się amunicja!
Padnę, bo nie mam amunicji.
E, mógłby mnie ktoś podrzucić?
Amunicja, kurwa.
Dawać naboje, już!
Tu ktoś kiwa, może to jest akurat yy, support z amunicją.
Amunicja!
Tak, to jest nasz support, ale on mi nie chce dać amunicji.
Kurwa mać, amunicja!
Dzięki.
Ile mamy? sześć jeden. Okej, w porządku, sześć jeden. Ja chyba będę grał tylko na hardkorze tutaj, bo to nawet nie ma sensu na normalu, bo na normalu jakbym takie, taką wymianę ognia, o właśnie, zrobił, to bym właśnie w ten sposób padł. Tu zrobiłem głupotę, bo wywaliłem do przodu na chama, a powinienem troszkę tak delikatniej chodzić. Właśnie w przeciwieństwie do tego Battle, do poprzedniego Battlefielda, tu główną rolę grają pojazdy. Piechota jest dosłownie najważniejsza na paru mapach. No chyba jednej czy dwóch, a nareszcie to jak ma ktoś pojazd, no to prowadzi. Ale przynajmniej nie ma tego, co było w Battlefieldzie trójce, że jak jest sześćdziesiąt cztery osoby, duży podbój, to kto pierwszy wskoczy do samochodu, do pojazdu, ten ma, a reszta gibia z buta. Bo to było naprawdę słabe, a teraz jest dość... O kuźwa. Teraz jest dość dużo yy, właśnie pojazdów, że nawet często stoją po prostu nieużytki, że można tam zrobić sobie, nie wiem, kamperiadę na tym. Nie wiem czemu, ale nie mam tutaj hitmarkera, yy, że właśnie, że trafiam w przeciwnika, dlatego ja się często myliłem. Czy ja trafiam, czy ja nie trafiam. Ale jak widać trafiam. Uuu, fail. Już cię reanimuję, stary. Tylko dwanaście punktów za reanimację. W, w trójce dostawaliśmy sto i to było liczone jak, no praktycznie punktowane jak zabójstwo, więc to może było niezłe. A to jest jednak już troszkę mniej. Więc dlatego tych reanimacji jest nawet mniej. Poza tym trzeba odblokować defibrylator, nie mamy go od początku. Kuźwa. To jest hardcore, ja nie wiem czemu go wybrałem do nagrywania, on jest fajny, bo jest fajniej zrobiony niż w trójce. Może bym wziął sobie tutaj snajperkę, bo ze snajperką byłoby nieźle na hardkorze. I jolo, pewnie mnie i tak zestrzelą. No mówiłem. Druga jest ten sam gościu. To teraz wam pokażę snajpera. Jak widzimy, mamy tutaj snajperkę, pistolet, przenośny znacznik. Yy, czyli to jest po prostu lornetka z Soufalmem z trójki. Yy, I ładunek C cztery, czyli teraz możemy już teoretycznie walczyć przeciwko pojazdom, a nie jesteśmy tacy takie miękkie pały, które mogą zginąć od tego, jak tylko... Seriously? No to jest właśnie spawn kill, że się spawnujemy i od razu giniemy. To jest niefajne. Więc powinni to jakoś troszkę lepiej według mnie dobierać. Mamy tu kogoś.
I już nie mamy. Sprawdzimy sobie, jest tutaj ktoś? Jest, tam mamy klienta.
Mam tu wrogiego żołnierza.
No nie, dostałem tylko premię za dostrzeżenie. Premia za dostrzeżenie jest punktowana jedną czwartą za zabójstwo. Więc jest to dość fajne. Ja z Battlefielda będę wrzucał krótkie odcinki, coś w stylu jak u Soshibo, jak u Yoshiego, bo to nie ma po prostu sensu, żebyście widzieli, jak ja gram, nie wiem, o nie wiadomo ile. Ile, tylko żeby to były szybkie meczyki, na których się coś dzieje. No kurwa, zjebałem. Miałem niezłego killstreaka siedem. Yy, seria siedem zabójstwa, ale niestety zginąłem i teraz mam już tylko cztery siedem. Yy, jak słyszymy, mecz się kończy, omawiając jeszcze inne klasy technik. Mamy już tutaj właśnie pistolecik, karabinek, pistolet, wyrzutnie i palnik. Nasz zespół przegrał, choć było blisko, so close. Niestety nie udało się. Yy, to był Battlefield cztery. Ja się na dziś już z wami żegnam. Chyba że to jest bardzo krótki materiał, to wtedy zobaczę, jaki to ma czas i czy nie wrzucę, i czy nie nagram dalej. Yy, ale się żegnam. Yy, do zobaczyska. Następny filmik zobaczycie gdzieś, pewnie podejrzewam, że yy, jutro, za dzień albo za dwa. Yy, I tyle. Będzie z innej mapy. Zapraszam do oglądania.